Ale nie było tych spotkań z ministrem Ziobro i czy może pan
Tomek, widzisz, atmosfera w kraju gorąca. Zbieramy się do wyjazdu. Powiedz, Tomuś, czego się spodziewasz po tym wyjeździe?
Różowej nici, kamieni i gór.
To ostatnie na pewno.
Tomek może jeść chyba szczury na obiad.
Wyrażenie bardzo praktyczne. Un gelato e due birre per favore. Proszę o lody i dwa piwa.
Tak?
No już lepiej. Czego, Tomek, potrzebujesz?
Młotka.
A do czego ci ten młotek jest potrzebny?
Żeby zabić, żeby zabić, żeby zabić. Wujo! Wujo!
Powiedz, Tomku, czy tobie się może tu podobać? Więc podoba ci się, Tomku, tu czy nie?
Podoba.
<laughs> A nie dziwię się, Tomku, nie dziwię. Co widać, Tomek?
Wodę. Wujo. Wujo.
Tomaszu, jesteśmy na kempingu Riviera. Dzisiaj jest 17 sierpnia, godzina 15:10. Tomek, co chcesz zrobić w tym miejscu i o tej porze?
<laughs> Wykąpać się.
Który raz będziesz się kąpał w tym roku?
Pierwszy raz.
Myślę, że szybko będzie marudził i wyganiał nas z kąpieli, żeby pójść do namiotu.
Ojo.
Nie wytrzymałeś zbyt długo.
Tomek, gdzie co ci się wlało?
Nie.
Tak.
Nie czuję boli. Niemny. Niemny.
Czekolada, wanilia, fragola, una fragola, tak? Czy chcesz waniliowe?
Wanyla.
Tomek, jakie?
Wanyla.
Jeszcze musimy jeden
Kompleto. Trudno powiedzieć. Nie potrafię znaleźć.
Tomek, powiedz, o czym tak myślałeś?
O niczym.
To jeszcze, Tomek, ostatnie pytanie ci zadam. Do czego służą nastolatki?
No, do robienia czegoś.
A powiedz mi, Tomek, a czy dokuczałbyś swoim rodzicom?
Z wiadomych przyczyn nie.
Jaka taka najważniejsza myśl cię opanowuje, Tomek?
Tomek, co tam trzymasz?
Kamień!
Po co ci ten kamień?
Tomek, jak słyszysz taką muzykę, to co ci przychodzi, Tomuś, do głowy? Tomek, co robiłeś przed chwilą?
Jak to Kasper mówił, macam liście.
Tomek, czy sprawia ci to przyjemność?
Niewielką, acz sprawia przyjemność. <laughs>
Tomek, czego nie lubisz tak najbardziej, to czego nie lubisz?
Kamery. Bo jest nieprzyjemna dla mnie.
Kamera prawdę ci powie. A co byś dla rodziców zrobił, Tomek?
Dla rodziców? Zagrał w filmie. A wujek po co bierze kamerę na wakacje?
Wujek bierze po to, żeby ci zadawać pytania, Tomek.
I to zawsze nieprzyjemne.